Cześć, tutaj Przegląd Tygodnia. Dzisiejszą grą jest Crysis trzy. Na początek mam dla Was taką małą niespodziankę, bo głównym bohaterem gry będzie Prorok. E, akcja dzieje się w Nowym Jorku, zostaną dodane dżungle do metropolii. Jedną z największych nowości ma być nowa broń Proroka, czyli łuk, e, widoczny na okładce gry. Poza tym pojawią się również e, nowe moce. Gra ukaże się w pełnej polskiej wersji językowej na P C, P S trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt na początku dwa tysiące trzynastego roku. Resztę, jeśli będziecie chcieli się coś dowiedzieć, wszystko będzie podane w opisie. Cześć, na razie.
To do. Hunt them all down and take back the city.